Drapiemy pierwszy milion. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Lajkuj, komentuj i baw się dobrze.
Cześć, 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 witajcie w najnowszym odcinku niedzielny miks zdrapkowy za 5 zł, w sensie zdrapki za 5 zł, a wkład 40 zł. I mamy tutaj takie zdrapki jak 10 razy kasa, rajska kasa, żabka szczęścia, srebro, złoto, moc szczęścia, pieniędzy jak lodu, walizka pieniędzy i lucky day. Ciekawe, czy to będzie lucky day. Niedziela, no. Ile tu można wygrać? 200, 400, no szkoda, że nie ma 470 jak Natalia. <laughs> I 200 jeszcze, kurczę, do zdrabcy za 20 zł. No nie, no to był po prostu sztos odcinek. To już sztos odcinek, a my mamy zdrapki za 5 zł i też czekamy na jakieś dobre wygrane, dobre wygrane. Najlepiej jakieś konkretne i drapiemy wygrywające liczby albo szukamy koniczyny. A nasze liczby to 38, 34, 29 i 47. A mamy 13, nie, to nie nasza liczba. 42 też nie. 45 nie. 36 nie. 59 nie. Szukamy dalej. 52 też nie. 14 nie. 19 nie. 51 nie i ostatnia to 44. No niestety zdrapka pusta, lucky day to nie day. <laughs> 10 razy kasa, tutaj jeszcze nie miałem ani razu tego symbolu 5 razy, ani 10 razy. Może dziś, może dziś, czemuż by nie? A nasze liczby wygrywające to 40, 31, 37 i 22. Zdrapka z numerem 5. A mamy 36, 8, 9, 21, 6. No nie, szukamy dalej. 42 nie. 7 też nie. 2 nie. 33 też nie. I ostatnia szansa to 1. Niestety tutaj mamy A i B. No, co zrobić, co zrobić? Może rajska kasa, może rajska kasa. I szukamy palmy albo takiego pliku pieniędzy. A zaczynamy od balsamu, zaczynamy od balsamu. Dalej mamy wiśnie, chmury, awokado, arbuz, cytryna, rower, Ananas, kwiat i biedronka. Tutaj niestety nic nie ma, jest pusto. No to może żabka szczęścia, może mi szczęście przyniesie. I szukamy wygrywających liczb, a nasze wygrywające liczby to 35, 16, 21 i 22. Zdrapka z numerem 22, no. A mamy 13. Nie, to nie nasza liczba. 33 też nie, może 22 będzie. 20, ale 7. No. Dalej mamy 19, to też nie nasza liczba. 22 albo 21? 29. No nie, no, to nie jest mój dzień. Chyba dzisiaj 15, 36 same oboki, 23 kolejny obok, 14 i ostatnia to 24. No niestety, no niestety. Połowa zdrapek za nami i nic nie ma. To może znajdziemy taki worek pieniędzy, srebro i złoto. Może tutaj coś wleci. A nasze wygrywające liczby to 29, 6, 32 i 22. Te 22 mi dzisiaj prześladuje normalnie. I mamy 4, nie. 14 też nie. 11 nie. 26 nie. 16. Oj, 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 2, 23, no jakby inaczej, naturalnie, 28, 36 i 34. No dramat, dramat, po prostu dramat, słuchajcie, moc szczęścia. Cylinder, no coś czuję, że będzie tu cylinder. Bo tutaj lubi się pojawiać cylinder w tej zdrapce. To może dzisiaj, może i dzisiaj, patrzcie, znowu 22, ja nie wiem, ja nie wiem. A mamy tutaj 9, 35, 18, 20, 2. No nie, no nie, normalnie. 7, 17, 32, 3 i ostatnia to 20, ale 1. Oj, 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 co wam mam powiedzieć? Zdrapki z Gdańska, zdrapki z Gdańska. I szukamy tutaj takiego symbolu diamentu albo jednej z wygrywających liczb, a nasze wygrywające liczby to 28, 13, 36 i 24. A mamy 40 nie. 41 też nie. 44 nie. 35 nie. 34 nie. 38, 32, 33, 45 i 37. No dobrze, ostatnia zdrapka, ostatnia zdrapka. Walizka pieniędzy, wygraj 200 tysięcy złotych i szukamy tutaj takiej walizki. Możemy tutaj znaleźć 5, 10, 15, 20, 50, 70. Bardzo fajne kwoty. No to co? Przybliżę Was. Może coś się zadzieje tutaj. <laughs> I drapiemy, i drapiemy. A nasze wygrywające liczby to 26, 36, 45 i 17. I mamy 44. Zaczynamy pięknym obokiem. 38, 46, 33, 41, 16, 51, 19, 53 i 58. Super podsumowanie odcinka. Na odcinek wydaliśmy całe szczęście tylko 40 zł. Wygraliśmy całe nic. No i tyle na dzisiaj. Do następnego odcinka. Dzięki, cześć!